<clears throat> Ja pamiętam, że jak zaczynałem, pamiętasz, to graliśmy jakąś imprezę, gdzie... Nie, to nie, ty nie pamiętasz, bo to były moje początki, ale zagraliśmy, pamiętasz, Jacek, jak nam przynieśli, zrobili scenę z tych, yy, po Coca-Coli, takich właśnie... Yy.
Pamiętam, to było chyba... Czy to nie były Pabianice przypadkiem?
To było jakoś tak koło Łodzi.
Były Pabianice i później przenieśliśmy ten y, szałowy występ na taras.
Tak, właśnie, a mieliśmy występować na takich skrzynkach po Coca-Coli.
To było tak. Na takich skrzynkach, tak jest.
Skandal. A ten się męczy dalej, patrz.
J'ai toujours kiffé, tu vois, mais tu fous, toi, tout ça.
Sprawnie maluje tę historię.
A co ma robić?
On tu jakimiś szablonami?
Wiesz, co mi to przypomina, Ania? Tą sytuację z tego, yy, no, z placu przy Saint-Germain. Gołębie, karmią je, spóźnieni kochankowie, William Wharton. Te sytuacje. Ławeczka. Czy nie tak sobie to wyobrażam? Całą. Podwaliła wszystko i ucieka, patrz gdzie.
Ta biała już zaczyna tak wyglądać. Idź na drugą stronę ulicy, głupia.
Gołębie, o, są gołębie nawet. Mewy.
I ten nie da innym.
Powiedz, że byłaś kiedyś w Radomiu.
Wspólnymi siłami jakbyście to rozdziobały.
Co ty? Wiesz, jak ją tamta biała pogoniła? Na zdrowie.
A psik.
No kurde, to ja go po cichutku gonię, żeby mu zdjęcie pstryknąć, a ty go straszysz.
No ale ja nie straszę, bo one już tak czy inaczej.
O.
No idź na drugą stronę ulicy, szara dziewczynko.
Widzisz, jak masz dużo, to pozornie tobie się wydaje, że jesteś wygranym, nie? Szczęśliwym.
Da.
No ale co, gęby do nikogo nie otworzy, boi się dopuścić, bo inni mu zabiorą, no jest tragedia po prostu.
Nawet tego zjeść nie może, bo jest za duże.
Przykład, jak bogaty człowiek jest nieszczęśliwy na przykład. Tu jest, wiesz, obrazowo tak.
Ale co, ten był bogaty? Ja nawet nie wiedziałem, czy on je dokarmia, czy jest dokarmiany. Ja nie, nie do końca.
A tamten nie, tamten to do kary.
Doskonałość.
No.
Nie tego papieża umieścili.
No tak, Benedykta jest szesnastego.
To prawda.
No nie, nieładnie.
Halo?
A może Robert jest przy samochodzie?
O, i znaleźliśmy w końcu koszulkę dla Agnezji. Agnieszka, to od nas. <laughs> Tak, bo ja mam tu antenę i... Ale tutaj nie wiem, czy... No dobra, jak mówisz, że z przyczepą wjechałeś, to pewnie bez przyczepy też wjedziesz.
Też tak. Ja wiem, gdzie on zjedzie.
Się pojedziemy tam, bo zjadą nam tym zjazdem znowu.
Przez godzinę.
Ale, a ja nie mogę wsiąść do tramwaju na moment? A tam, powiedz mi, a tam nie ma tramwaju?
Jest na górze, już tam tramwajem tego jechali.
Bo ja muszę się przejechać tramwajem, nie tro, e, trolejbusem. Uwaga, jedziemy pod górkę.
To jeszcze z zakrętu
Ty, ale to oni czekają najpierw, stoją w sensie.
Co, tutaj na ręcznym? Oni na ręcznym stoją?
Wow.
To są automaty, to nie mają ręcznego.
A jak nie zobaczę? Kręcić, tylko nie mogłem.
Ale to chyba nie jest, to nie jest taka fajna górka jak tam.
Też nie mogę.
Jasne, że nie Przemek, no.
No nie mogłem, było za, był zakaz.
Najpierw pokazał porządną górkę, później wjechał.
Tak, na byle co.
Jak już reżyser się tutaj przygotował, to...
Kupił nowy sprzęt.
Zakaz skrętu, następny tam zakaz skrętu mamy, no co mam zrobić?
No myślę, że nasz kierowca, moja krew, nie rozumie intencji twórcy tego filmu.
Czyli znaczy po przepisach, Przemuś.
Ale podjazd niezły, nie?
Och, ty w życiu.
O, o.
Oho. Tu od razu się wpada komuś do
Bliżej.
Odejdź.
dużego pokoju.
Ania, weź kamerę.
Biorę, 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 kochanie.
A będzie jeszcze lepiej. Tak, tam prosto serpentynki.
To są serpentyny.
Tak, i my mamy, Michaś, tutaj mamy zdjęcia na tym, na tym rogu.
I zak...
Tu przyjechaliśmy tramwajem, jeden przystanek jechaliśmy.
Ale...
Z Rysiem Mleczką.
Je... Ja nie jechałem tramwajem, no chyba że byłem...
Zobacz, tutaj z dół wjechaliśmy tu.
O, i tu mogę tym tramwajem pojechać?
Patrz, ale filmuj to teraz.
Damy im zjechać trochę, wiesz?
Tym, no.
Komu?
Tak, bo tam jest, zobacz.
Tym ludziom tam.
Bo będzie złe ujęcie, no zdaje się, że...
Tu możesz dać na sekundkę Ani. Albo...
A nie, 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 już niech będzie...
No specjalnie, zaraz będą trąbili na mnie, ale trochę czekam.
On nie zdąży tu złapać, no.
Patrz, jak tu jest na dół.
No nie uważaj.
No masz Alcatraz.
Dawaj, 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 bo ja tu będę.
Alcatraz.
Jo!
Zobacz tutaj w dół, patrz.
O kurde.
Pięknie to by... Ale serpentynka taka bym powiedział.
Zobacz.
O, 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 o.
To jedź na drive tu.
<laughs> Tu naprawdę nic nie da, muszę na hamulcu.
No ale
Wow.
Jak
musisz, ale...
Na hamulcu cały czas.
ja tu z tą przyczepą jeżdżę, to sam nie wiem.
Ty tędy, przy, tędy jechałeś przyczepą?
No.
Ja cię kręcę, powiem ci, że...
Żartujesz sobie.
Tak, właśnie o tym mówiliśmy.
Aj, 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 aj. Taka ser... Kto to wymyślił w ogóle?
W ogóle zobacz, no ci ludzie tu mieszkają, żyją, jeżdżą do pracy.
No powiem wam, że to jest hardcore. To nawet mnie trochę przy... zagina.
Wow.
Wow.
A co, na
O.
A tam jeden
hamulcu jesteś cały czas?
No pewnie.
właśnie spalił hamulce i się rozbił. Tak? Nie.
Nie.
Gdzie? Nie, to wycieczka, myślałem.
Nie, oni tam sobie robią zdjęcia jakieś.
Dobrze. Nie było jeszcze wypadku dziś.
Wow.
Yo.
<laughs>
Bo to jest bardzo charakterystyczne miejsce dla, dla wyjścia.
Tam coś kręcą sobie na dole, patrz.
Przemek jak ma jaja, to wyprzedzi tylko Mercedesa zaraz.
Oni robią
Nie, Przemek nie wyprzedzi.
Weź go górą, weź go górą.
<laughs> Górą, tak.
Po bandzie.
I ci kręcą z nadzieją, że może ktoś jednak tam nie wydoli, wiesz.
Pierdzielnie. No. Jebie w tę kamerę.
coś niesamowitego, ale to, to warto było zobaczyć, powiem wam.
Że...
I on to...
Brawa dla Przemka!
O, tam jest kolega operator jakiś, proszę bardzo.
Widzisz?
Telewizja T V.
Oni wiedzą.
Większy obiektyw, Michał.
Paparazzi tutaj się dowiedziało, że przybędziesz.
Ale ja już też mam teraz.
Słuchaj, a czy z tymi obiektywami to nie jest też tak jak z, podobnież z samochodami, że im mniejszy, tym musi mieć większy.
<laughs> Na zasadzie leczenia jakichś kompleksów.
I
Łągwa, ale ta kamera jest taka mała, że ten obiektyw tutaj niewiele da. Ojej. Ojej, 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 ojej.
A może ja powinnam obiektyw zakładać na oczy?